Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Witam serdecznie. Jestem współorganizatorem biegu barbórkowego. Generalnie cała inicjatywa powstała 14 lat temu. Razem z kolegami biegaczami wpadliśmy na pomysł, żeby taki bieg zorganizować. Toczy się ten bieg już przez 14 lat. Mam nadzieję, że bieg będzie dalej kontynuowany. Generalnie wyniki, które pierwsi zawodnicy osiągają w granicach 30-31 minut, są to wyniki, które na wszystkich biegach ulicznych w Polsce byłyby w czołówce. Mam nadzieję, że jest to fajna zabawa, frajda dla zawodników. Dziękuję bardzo.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Cześć, jestem Rysiek, jestem biegaczem z Gliwic. Fantastyczna atmosfera. Biegnę tu trzeci raz w moim mundurku. To jest mój strój roboczy. Przyjeżdżajcie do Rybnika. 15. edycja odbyła się. Przebiegłem 10 km w masce antysmogowej. Powiem, że świadomość rybniczan jest chyba duża, bo ta maska nie jest specjalnie, oprócz mojej śliny i moich smarków, to tutaj naprawdę mało jest smogu. Co wam powiedzieć? Przyjeżdżajcie do Rybnika.
Audio Jungle.
Za nami 15. edycja jubileuszowa. W tym roku zapisało się ponad 1015 osób, a nawet i więcej. Z naszych informacji wynika, że było i tak rekordowa ilość 965 osób. Jak na 15-lecie to jest takie wielkie podziękowanie dla uczestników, że skorzystali z naszego zaproszenia. Bardzo małe stężenie smogu, bo naprawdę dzisiaj było w Rybniku na zielono. Wszyscy uczestnicy widziałem, że byli zadowoleni. Czasy były także bardzo dobre. W tym roku z okazji 15-lecia nieco zmodyfikowaliśmy trasę i wydaje się, że jest nieco szybsza niżeli do tej pory. Zapraszamy w przyszłym roku na 16. bieg barbórkowy i mam nadzieję, że nam będzie podobna atmosfera, jeszcze lepsza pogoda i będzie taka zabawa jak w tym roku.
Bieg był bardzo fajny. Pierwszy raz biegłem 10 km, pobiłem swoją życiówkę. Trasa bardzo fajna, przyjemna, raz z górki, raz pod górkę. Co tu powiedzieć? Za rok drugi raz, na pewno będzie fajnie. Dzięki.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.